Na wstępie mam nadzieję, że każdy z Państwa rozpoznał choćby kompozytora tego fragmentu, Fryderyk Chopin, Ballada G-moll, opus dwudziesty trzeci. Już starożytni dostrzegali znaczenie muzyki w życiu człowieka. Muzyka wykorzystywana była do celów zarówno religijnych, by oddać cześć bogom, a także świeckich, by wspierać radość i zabawę. Uważano, że zarówno skala muzyczna, jak i rejestr, czy też odpowiednie ukształtowanie melodii z rytmem mają wpływ na emocje i charakter człowieka. Teorię tę zapoczątkował w piątym wieku przed naszą erą filozof Damon z Aten. Była to teoria etosu, w której poszczególnym skalom przypisywano różne emocje. Według Arystotelesa skala dorycka dodawała męstwa, lidyjska miała charakter żałobny, frygijska rozbudzała namiętność. Sztuka miała oczyszczać duszę. Specjalna funkcja katarzis. A jak jest dziś? Jak współcześnie patrzymy na muzykę? Czy i jaki ma wpływ na kształtowanie emocji, wrażliwości, charakteru młodego człowieka? Czy jest ważnym determinantem w wychowaniu i edukacji? Z badań przeprowadzonych przez T N S O B O w roku dwa tysiące piątym wynika, że dziewięćdziesiąt procent Polaków słucha radia, z czego ponad połowa ze względu na muzykę. Niestety statystyki te nie wyglądają tak pięknie. osiemdziesiąt procent, osiemdziesiąt pięć procent Polaków słucha muzyki rozrywkowej, z czego najwięcej, trzydzieści siedem procent popu. Drugie miejsce zaskakujące, dwadzieścia dziewięć procent disco polo. Trzecie miejsce rock, dwadzieścia siedem procent. Na czwartym miejscu jest dopiero muzyka filmowa, która ma dwadzieścia procent. Kolejno sytuują się kolejne gatunki, natomiast na szarym końcu, podkreślam, na szarym końcu, do którego przyznaje się tylko osiem procent badanych, słucha jazzu. Zaskakujące. Idźmy dalej. pięćdziesiąt osiem procent aż, znów podkreślę, to słuchacze przypadkowi. dwadzieścia dziewięć procent słucha dla przyjemności. Tylko trzynaście procent Są to pasjonaci. Wyniki jednak pokazują, że muzyka jest istotnym elementem we współczesnym świecie. Ale dlaczego tak mało słuchaczy jest świadomych? Tak mało słuchających muzyki odpowiedniej i dobrej? Odpowiedź jest w obecnym, zreformowanym systemie edukacji, w którym ograniczono zajęcia z muzyki do minimalnego poziomu. Klasy jeden trzy w szkołach podstawowych muzyki nie mają w ogóle, jest ona wrzucona w kształcenie zintegrowane. Klasy cztery sześć są to dwie godziny. W gimnazjum i liceum najczęściej kryje się muzyka pod takimi hasłami jak wiedza o kulturze, jak sztuka. Program tych zajęć jest bardzo ubogi, bardzo uproszczony i niestety bardzo często prowadzony przez niewykwalifikowanych, niedoświadczonych w tej dziedzinie nauczycieli. Za przykład mogą posłużyć podręczniki wykorzystywane w liceum. Podręcznik od wieży Babel do drapaczy chmur, podręcznik wiedzy o kulturze dla licealistów, rok wydania dwa tysiące drugi, obecnie w użyciu. Współczesny podręcznik na muzykę przewidział czterdzieści stron, podkreślam z trzystu, z pojedynczymi obrazami, najczęściej są to wizerunki kompozytorów, pojedyncze przykłady muzyczne lub ich całkowity brak. Muzyka została sprowadzona jedynie do aspektu teoretycznego. Zaczynamy wychowywać muzycznych analfabetów na własne życzenie, mimo iż powszechnie znane są badania, że yy, yy, dzieci w wieku pięciu do dziewięciu lat szybciej rozwijają się, gdy w procesie edukacji korzysta się z przeróżnych form i działań muzycznych. Rodzi się tu pytanie, jak rozwija? Co konkretnie daje nam muzyka? Daje nam nieograniczone możliwości rozwijania siebie, rozwijania swoich możliwości, swoich zdolności w sposób, podkreślam, twórczy. Nie tylko w akcie tworzenia utworów muzycznych, ale także w formach związanych z muzyką, tańcu, śpiewie, balecie. Uczy współpracy i współdziałania w grupie z ludźmi. Muzyka staje się przez to pewnym aktem społecznym. Idąc dalej, muzyka rozwija takie cechy jak pomysłowość, kreatywne myślenie, indywidualność, zaradność, zdyscyplinowanie, moralność, a także uczy, jak umiejętnie postępować z ludźmi wśród ludzi. Przykładem mogą być tu zajęcia rytmiczne prowadzone między innymi w przedszkolach. Rytmika jako system umuzykalniania został wprowadzony przez szwajcarskiego pedagoga i kompozytora Emila Josquin de la Croix. Jest to element, w którym zaangażowane jest całe ciało, pobudza i aktywizuje, rozwija improwizację, wpływa na rozwinięcie zdolności intelektualnych, takich jak koncentrację uwagi, spostrzegawczości, pamięci, umiejętnego analizowania czy porównywania.
Z jednej strony dzieci mogą być twórcami, a z drugiej muszą nauczyć się podporządkować już istniejącym schematom, zasadom czy regułom.